Cześć, witajcie, witajcie w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj zrobię unboxing nowego, wyczekiwanego modelu zegarka z Xiaomi Mi Watch, więc myślę, że Wam się spodoba. Teraz odpakujemy.
Przesyłka prosto z Chin. O, przejściówka. Urządzenie kupione na Gearbestie. Od razu dorzucają przejściówkę na określoną lokalizację. No zobaczcie, pudełko tak wygląda. Starannie zapakowane, zafoliowane.
Więc teraz wystarczy tylko folię i odkryć jej. Mamy urządzenie.
Na pudełku widzimy, jaki jest procesor, podstawowe parametry urządzenia.
Niestety jest po chińsku, niestety jest po chińsku.
No tak, jak to chińskie urządzenia.
No tak. I dzisiaj na odcinku też parujemy z naszym telefonem. Jak widzicie, pudełko jest czarne.
Pudełko miłe w dotyku.
No.
Takie jest.
Je wypuchłe tutaj.
Tak, zegarek jest. Pudełko miłe w dotyku. Tu jakieś delikatne uszkodzenie, niewielkie.
No i miłe.
No, ale to nie szkodzi.
Tak, ale chyba nie będzie uszkodzenia zegarka.
Tak jest, niewielkie uszkodzenie. Uwaga, otwieramy.
Też go widzimy pierwszy raz na oczy.
Tak jest. O, zobaczcie.
Nie spodziewałam się, że będzie taki wielki.
To wytłoczka. A, zobaczcie, to jest duży. Poczekajcie, na razie nie oglądajmy zegarka. Zobaczmy, co jest w środku jeszcze dołączone do... To jakaś instrukcja, zobaczcie, wszystko po chińsku.
Chińskie.
No nic, to się nam raczej nie przyda.
Więc no raczej nam się nie przyda.
Do zegarka dołączona jest ładowarka. O, zobaczcie.
Tylko problem, czy teraz jest naładowany.
No tak, nie wiadomo. I tutaj druga część do gniazdka, czyli wszystko będziemy mieć.
Jak widzicie, jest trochę podobny do Apple Watcha.
Tak, to już jest. Tak jest z zewnątrz.
Nie wiem, czy da się włączyć. W ogóle... A, bo tu jest taśma, taśma.
Wiecie, tak jest.
Trzeba wysunąć taśmę.
Taśmę już musimy odkleić. Zobaczcie, zegarek jest, o, to jest taki zimny, czuć, chociaż pudełko leżało już długo w domu, ale w dotyku, zobacz, gumowa, bardzo fajna w dotyku,
Silikonowa opaska.
silikonowa bransoletka, tak jest. Zobaczymy, czy jak to działa z ładowarką. O, bardzo ładnie, taki czuć.
Nawet na magnesie chyba.
Słyszycie? Tak, taki klik. Klik bardzo ładnie leży. Super. No, sprzęt, jak to od Xiaomi, wygląda na bardzo solidny.
Ja myślałem, że będzie mniejszy trochę zegarek.
A przymierz do swojej ręki. Zobacz.
Powinien się dopasować do każdego.
A, myślę, że nie jest źle. Zobaczcie. Myślę, że nie jest źle. Jak na ręce dziewięciolatka.
Bo ja mam 9 lat.
Myślę, że jest ok.
No to chyba też by było.
Tak jest. No, zobaczymy. Z zewnątrz bardzo przypomina Apple Watcha. Z boku ta charakterystyczna aplowska koronka. Klik i obrót. Przycisk power. Otwór prawdopodobnie głośnika. Po drugiej stronie też jakiś głośnik. Wygląda to na slot na kartę.
Tak, trzeba włożyć kartę SIM.
No właśnie, dobre pytanie, czy to jest, do czego to się wykorzystuje. Właśnie, Antek powiedział, że SIM, bo wiecie, że to zegarek, który może być niezależnym telefonem, prawda?
Może być wykorzystywany do dzwonienia i nawet jak się ma daleko telefon.
Tak. Tylko to jeszcze w Polsce chyba nie działa, albo dopiero zaczyna działać. No nic, w każdym razie to bransoletka silikonowa, miła w dotyku, cały zegarek nie ekstremalnie plastikowy, tylko też taki zimny w dotyku i wykonany albo ze szkła, albo fragmentami z metalu. Bransoletka na końcu, zapięcie ma również metalowe, dotknij, zobacz, to jest raczej metalowe.
Plastikowy.
Albo przynajmniej powleczone jakimś taką substancją, powłoką, która...
Pasek silikonowy oczywiście.
Tak, pasek silikonowy. Na odwrocie pasek
Ma zapięcie.
z jednej i z drugiej strony ma takie zatrzaski, które łatwo podwadzić i można wymienić szybciutko bransoletkę na inną, jeśli jest taka potrzeba.
Na razie występują tylko dwa kolory, szary i czarny.
Tak? A to nawet nie wiem tego.
Tak.
I
Czarny jest elastyczny.
szereg czujników. No nic, może odpalimy. To zobaczymy, jak to wygląda. Przycisk power naciska.
Od razu mówimy, że nie jest połączony.
Tak, dokładnie. To nie jest połączone, bo dopiero co jest wyciągnięte z pudełka i trudno, żeby był. Tak, pierwsze uruchomienie, zobaczymy, jak to wygląda. Od razu pokazuje się logo Mi. O, już animacja uruchomiła się. Ciekawe, co on będzie. Pewnie będzie proponował parowanie na początku, prawda? Czy jakieś wstępne ustawienia. No ale zobaczmy, dokąd pozwoli nam dojść.
Zegarka.
Tak. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale to jest wersja z ROMem chińskim i z tego, co wyczytałem, to jest wersja językowa chińska, angielska i rosyjska. Można w ten sposób zmienić obłożenie.
Jeszcze możemy powiedzieć, ile kosztuje.
O, już zobacz.
Około 1000.
Około 1000 zł, tak. To jest cena z Gearbestu, pierwsza cena, za jaką można było go kupić w Polsce. Przesyłka szła około 3 tygodni.
Myślę, że warto.
Zobaczymy, przekonamy się. Zobaczcie, na szczęście znam trochę chińskiego, bo już widzę, że byłby problem, gdyby ktoś nie znał. To jest dużo krzaczków, ale w skrócie znaczy to tylko tyle, żeby puknąć dalej, to znaczy dotknąć, żeby przejść dalej. Zadziała? No tak. Zobaczcie. I teraz no to jest opis, tak,
Tutaj jest napisane OK. Przejdź dalej.
tak, przejść dalej, to są warunki użytkowania, prawda, polityka prywatności i tak dalej. Przechodzimy dalej. I tutaj
Chyba to nie za bardzo nam pomoże, ponieważ nie znamy za bardzo chińskiego.
<laughs> no, znamy tak pobieżnie, powiedzmy. Teraz zobaczcie, tu jest też odnośnik do polityk, no, jakichś tam różnych takich rzeczy, które nam będą mówiły.
Kod. Tutaj mamy opis zegarka.
No wiesz co, raczej nie, to są jakieś właśnie takie rzeczy informacyjne tylko. I tutaj przechodzimy do kolejnego.
Tutaj
Tutaj co oni piszą, że zeskanuj kod, czyli skodaj.
etapu.
No okej, mamy zeskanować i ściągnąć sobie program jakiś. No dobrze. Słuchajcie, to na tym etapie zakończymy.
Zakończymy.
Odpalimy telefon, spróbujemy zeskanować, ściągnąć program i w dalszej części powiedzmy, że dołączymy drugą część tego unboxingu, w której pokażemy, jak zegarek działa już sparowany, ewentualnie jak się go paruje. Na razie.
No to cześć!